Dzień dobry. Dzisiaj trochę spóźnieni, ale jesteśmy spokojnie. Robercie, przedstaw się, bo jesteś nową postacią dzisiaj w naszym krótkim 15-minutowym programie.
Dzień dobry, cześć.
Ṛobert Ṭymiński, król PSO, imperator, prawda, serwisów profesjonalnych VMware'a w Polsce, człowiek, który od wielu, wielu lat był project managerem, więc widział wszystkie kłamstwa i nie kłamstwa, i wszystkie dobre rzeczy, i wszystkie złe rzeczy. Więc myślę, że fajnie, bo dzisiaj będziemy rozmawiać z prawdziwym praktykiem, człowiekiem, który od wielu, wielu lat zajmuje się tą działką w VMware'ze, a porozmawiamy o tym, jaką wartość dają usługi PSO, zarówno dla partnera, jak i dla klienta, nie? Bo myślę, że to jest dość istotne, że ten świat ma trochę dwie strony i obie dość dużo mają zalet, korzystając z usług PSO. To powiedz może na początku dla tych naszych widzów, którzy nie znają, nie wiedzą, co to jest PSO, co to w ogóle jest, nie? Co wy robicie? Czym się zajmujecie?
Pewnie. Przede wszystkim dzień dobry, witam wszystkich. Maćku, miałeś mnie nie zawstydzać od początku, ale nie wyszło. Witam wszystkich. Tak, jestem formalnie project managerem od niedawna, delivery leadem, jeśli chodzi o PSO w Polsce. PSO, czyli usługi profesjonalne w VMware'ze. Wielu z Was, zakładam, że jeśli tu jesteście, to interesujecie się VMware'em i tym, co dostarczamy. My dostarczamy naprawdę najnowszą technologię. Oczywiście najlepszą, o tym nie muszę mówić, ale najnowszą. Siłą rzeczy skomplikowaną. Nie jest to produkt, jak wszyscy wiecie, z pudełka, który można zainstalować klikając next, next, next. Trzeba trochę wysiłku, żeby tak skonfigurować narzędzie, żeby odpowiadał waszym potrzebom biznesowym to, co potrzebujecie. I właśnie po to jesteśmy my, Professional Services. My pomagamy wam zrobić to, zainstalować, zaprojektować, uruchomić dobrze. My nie jesteśmy od naprawiania, my jesteśmy od tego, żeby tak skonfigurować, tak wasze środowisko doprowadzić do takiego stanu, żeby nie trzeba go było naprawiać. W skrócie.
Dokładnie, ja myślę, że to jest właśnie ważnym elementem. To znaczy, jeżeli na przykład macie zespoły, które są świetne w operations, macie zespoły, które chcą budować te środowiska, ale czasami przez to, że VMware jest już w tym momencie dość skomplikowanym stosem technologicznym, warto mieć partnera, który może być producent, a zaraz powiem jeszcze o czymś innym, który dostarcza usługi PSO, czyli właśnie te Professional Services, buduje wam, pomaga, wspiera do tego, żeby wykorzystać ten skomplikowany stos technologiczny w sposób, w który został stworzony. Ale też jest druga strona medalu, to znaczy dlaczego powiedzieliśmy o partnerach, bo istotnym elementem PSO jest to, że w ekosystemie PSO istnieje też miejsce dla partnerów. Partnerów, którzy są w pewien sposób Mają odpowiednie kompetencje, które udowodnili z certyfikacjami, referencjami i tak dalej i mogą świadczyć usługi, jakby, jak to Robert nazwać, rekomendowane przez PSO, czy to jakby pod PSO, jak byś to nazwał?
Po prostu nazwałbym to może brzydko, ale podwykonawstwem, tak? Jest część partnerów rzeczywiście, do których my jesteśmy niejako podwykonawcą, vendorem, jak wspomniałeś, ale mamy też grupę zaufanych, dobrze sprawdzonych partnerów, których traktujemy jako podwykonawców.
Dokładnie.
Zawsze na początku projektu mówię, drogi kliencie, traktuj tych ludzi tak, jakby to był zespół VMware, bo de facto nim jest.
Dokładnie. I to jest właśnie, myślę, że to jest siła, bo dużo producentów, vendorów na świecie prowadzi programy partnerskie, w których nie ma sensu stricte takiego programu technologicznego. W VMware jest inaczej. To znaczy, na przykład jako my, jako architekci, mamy pewne kompetencje, w których czujemy się bardzo dobrze i możemy je realizować jako podwykonawca lub też na zlecenie właśnie PSO, tudzież na zlecenie klienta przez tak zwane kredyty. I to też jest dość ciekawym elementem. Nie wiem, możesz chwilę powiedzieć, jak w ogóle zamawiać te usługi PSO, zarówno od strony jakby klienta końcowego, jak też jak to wpływa na partnera, nie?
Pewnie, oczywiście, znaczy zamawiać nasze usługi można na najprostszy sposób, znaczy umawiamy się, co jest do zrobienia, płacimy go gotówką, że tak powiem, za określone usługi.
Kupujesz.
Jest też możliwość pracy na zasadzie time and material, czyli nie wiemy za bardzo dokładnie, co jest do zrobienia, ale kupujemy, nie wiem, 30 dniówek konsultanta i wykonujemy pracę w ramach tych dniówek. Przy płatnościach, nazwijmy to rozliczaniu takim standardowym, ale jest coś, co wspomniałeś bardzo ciekawe, tak zwane kredyty PSO czy punkty PSO. Rodzaj przedpłaty. Klient kupuje określoną ilość punktów za określoną ilość pieniędzy, wydaje jednorazowo. Natomiast na co te punkty zostaną przeznaczone, zutylizowane przez rok lub 3 lata, w zależności od tego, jak jest podpisana umowa, to zależy od potrzeb klienta. Kupuje punkty dzisiaj, a wykorzystać może na projekt za pół roku, za rok i wtedy dokładnie ustalamy zakres i wykonuje tę pracę w ramach tych punktów.
Ja myślę, że to jest dość ciekawą opcją, dlatego że budując projekt na początku człowiek ma taką siłę, wiesz, ma takie poczucie, że ja, czego ja nie zrobię, nie? No a później nagle się pojawia, wiesz, tam ESX, no dobra, nie, vCenter, spoczko, nie, vSANik, damy radę, nie? No ale jak dochodzimy, wiesz, vROps, vRA, dochodzi tego NSX, podłączenie z chmurą hybrydową i nagle ten obrazek robi się trochę, ja mam takie określenie, często używam je w prezentacjach, że efekt Pollocka następuje, nie? Czyli wszystko jest tam, wiesz, w każdy możliwy sposób wymieszane.
Jasne.
I ja myślę, że to też ważne jest, że jeżeli na przykład w ekosystemie swojej firmy posiadasz systemy, które twoi wykonawcy rozumieją, no nie? Czyli masz od lat jednego partnera, który dostarcza ci oprogramowanie, od lat jednego partnera, który dostarcza ci hardware.
Nie wszyscy wiedzą wszystko. Nie? I też bardzo trudno się tego nauczyć, wbrew pozorom, bo musisz się tego nauczyć przez doświadczenie, nie? A to wymaga pracy na materiale. Ja myślę, że też trzeba patrzeć, robiąc tak skomplikowane projekty, na to, że wykorzystanie PSO, czy też partnerów certyfikowanych w kontekście PSO, daje ci szansę pokrycia kompetencji tych, których albo nie masz w domu, albo twoi dostawcy, których masz od lat, po prostu muszą się nauczyć, nie? Więc zmniejszać ryzyko. Nie wiem, czy się z tym zgadzasz, czy widzisz te takie kontekst u klientów też.
Oczywiście, że tak. Oczywiście naszą przewagą jako PSO, jako vendora jest to, że my zajmujemy się właściwie tylko naszymi produktami. Znaczy my nie dostarczymy sprzętu de facto, w tym jesteśmy słabi, ale naprawdę znamy nasz produkt od podszewki siłą rzeczy. Co więcej, my mamy możliwość kontaktu bezpośrednio z ludźmi, którzy tworzą to oprogramowanie, no, pewnie w ograniczonym zakresie, ale no, to jest naszą, tak jakby nie powiedzieć, przewagą. Możemy spytać, czy to rozwiązanie zadziała, czy nie. Możemy poprosić nawet, żeby to rozwiązanie w przyszłości działało. Też bywały takie przypadki, nie wiem, czy wszyscy klienci sobie zdają sprawę, mogą poprosić, w cudzysłowie, zarequestować się, jak to ładnie się mówi w polsko-angielskim, do nas, do VMware'a, żeby określona funkcjonalność zadziałała w którymś tam kolejnym releasie.
Po polsku. Mhm.
To nie jest jakaś tajemna magia, ani rzecz, która nie jest do zrobienia. My też możemy w tym pomóc.
Jasne, jasne. Wiesz co, bo dlaczego jakby drążę ten temat? Bo my dość często spotykamy się z projektami, które są zaawansowane technologicznie, to znaczy tych warstw jest dość dużo. I właśnie wydaje mi się, że warto mówić o usługach PSO, bo nie wszystko jesteś w stanie kompetencyjnie pokryć i nawet jeżeli wydaje się, że ten zespół jest dość obszerny, ma super wiedzę, to tak jak mówisz, same połączenie z jednostkami, z tymi tak zwanymi po staropolsku business unitami, prawda, które realizują dany produkt wewnątrz waszej organizacji, jest czymś niesamowitym. Ja słuchaj, pamiętam taki projekt, w którym projektowaliśmy disaster recovery, rozwiązanie oparte na vCloud Availability. No i tam mieliśmy pewien zgryz, jak skonfigurować chyba certyfikaty SSL-owe, wiesz, no nie ma dokumentacji, nie ma tamtego, wiesz, my wgryzamy się w projekt, budujemy POC, no i stanęliśmy. No i dla mnie ogromną siłą tego, że gdzieś tam pracujemy właśnie jako wsparcie PSO, czy można tak naprawdę kupować od nas te usługi za pomocą kredytów, jest to właśnie, że mamy ten kontakt do business unit. Tak samo jak natywnie PSO. To jest petarda, bo dzwonisz do chłopa, który to pisze i on ci mówi, jaką on miał logikę, nie? Bo trudno czasami ją rozkminić.
No, oczywiście, czasem on mówi, że to zadziała, może nie ma tego w dokumentacji, ale to zadziała.
I myślę,
No wtedy pytanie, czy my staramy się unikać takiej sytuacji, żeby wdrażać sytuację, o której nie mówi dokumentacja, ale jesteśmy w stanie spowodować, żeby to się znalazło w dokumentacji, jeśli działa, to dlaczego nie, prawda?
dokładnie. Wiesz, to tak samo jak ci ludzie, którzy pracują w jednostkach właśnie tworzących te wasze oprogramowanie, czy nie wiem, tam właśnie na przykład NSX-a, nie? Oni też tworzą bardzo dużo kontentu na blogach i to też Może nie zawsze rozwiązuje problem, ale pokazuje, jak ci ludzie są wysoko wyspecjalizowani, bo ta wiedza jest tylko tam. Tej wiedzy nie da się uzyskać, takiej oczywiście wynikającej z doświadczenia, po prostu wertując dokumentację, czy tak naprawdę, wiesz, idąc zgodnie z wizardem. Bo są czasami takie case'y, których no nie wszystko da się opisać w dokumentacji, nie?
Zgadza się. Zgadza się, a znowu trochę pochwalę się jako PSO, a my właśnie to robimy, my mamy doświadczenia, my na co dzień my nie sprzedajemy produktu, my go wdrażamy, wiemy, gdzie są bolączki, gdzie może być kłopot, gdzie na pewno będzie, a gdzie na pewno go nie będzie. Wiemy, jak to ominąć, wiemy, kogo się spytać, bo oprócz zespołu tutaj na miejscu polskiego mamy zespół konsultantów w całej Europie, w całym świecie, który właściwie w 24 godziny na dobę jesteśmy w stanie się kogoś dopytać, oprócz Google'a, tak, bo to wszyscy mają.
No właśnie.
Co i jak zrobić. Powiem więcej, na przykład w Sofii mamy zespół deweloperów, którzy są w stanie w ograniczonym zakresie, ale jednak przygotować rozwiązanie szyte konkretnie pod klienta, oprogramowane tylko dla niego i to też w ramach PSO, to w ramach punktów, to nie jest żaden nie wiadomo rocket science, po prostu to jest inny rodzaj usług.
Dokładnie. Ja myślę też, że warto dzisiaj powiedzieć o czymś, co też wielu klientów jakby nie zdaje sobie sprawy. My często działamy jako architekt wiodący dla klienta, czyli przekrajamy się przez sprzęt, sieć, coś tam, coś tam, coś tam. Natomiast jest taka usługa, która się nazywa TAM, czyli Technical Account Manager. I tą usługę, ona jest komplementarna na przykład do tego, co my robimy, bo TAM jest pewnego rodzaju interfejsem do VMware'a, nie? Jakbyś trochę opowiedział o tym, bo to jest dość ciekawa rzecz, która daje wartość od razu po zakupieniu w zasadzie przy dużych infrastrukturach.
Tak, rzeczywiście Technical Account Manager. Account Manager nie jest tu przypadkowo. Rzeczywiście to jest ktoś, kto dba o klienta, kto wie od strony technicznej, co w trawie piszczy, jest w stanie podpowiedzieć, jest w stanie pomóc w przypadku jakichś problemów związanych, nie wiem, zgłoszonych z case'ów do supportu. Co pół roku bodajże robi taki przekrojowy, znowu po staropolsku, health check środowiska klienta, raport z tego, więc naprawdę trzyma rękę na pulsie od strony technicznej, nie biznesowej, ale właśnie technicznej, co jest według mnie bardzo dużą pomocą.
My często mamy coś takiego, wiesz, że jak pracujemy z dużymi klientami, oni mają TAM-ów, ta współpraca nabiera zupełnie innego wrażenia, bo to jest tak naprawdę wskazana, nazwana osoba w organizacji VMware, która pomaga zbudować jakąś wartość. Na przykład my budujemy wartość, wiesz, projektując od początku do końca, a tamowie, czy nawet czy tam jeden, po prostu pomagają nam w tym, że jakby przekładają to na język korporacji, pomagają dotrzeć do odpowiednich osób w korporacji, przepychają tikety nogą, nie, gdzie któreś się tam, wiesz, zatkną. Po prostu są twoim człowiekiem w VMware'ze. Ja myślę, że to jest mega fajny produkt, często dość zamawiany w Polsce.
Nie zawsze, ale jest często tutaj na tapecie i mówię, i świetnie się sprawdza, bo dla nas, jako na przykład inżynierów kontraktu, architektów, to jest taki kierownik budowy od strony VMware'a. To jest taki kierownik budowy, który idzie i tam pałuje odpowiednie osoby, no daje według mnie niesamowitą wartość w projektach.
Dokładnie. W projektach my wchodzimy na chwilę i wychodzimy. Tam zostaje u klienta i jakby musi z tym żyć tak samo jak klient, więc jest jakby po obu stronach.
No tak, dokładnie, ból pozostaje w tym samym miejscu, nie?
Tak.
Więc mówię, te Professional Services to nie tylko takie usługi, o których mówiliśmy na początku, czyli usługi typu zaprojektuj i wybuduj. To nie zawsze musi być, że wszystko oddajemy dla PSO. Po prostu stwierdzamy, ok, dobra, tu nie czujemy się pewni, potrzebujemy wsparcia, kupujemy time and material. Jest wiele dróg, ale warto z nich skorzystać, dlatego że no, jakby na to nie patrzeć, nie? Zmniejszamy sobie ryzyko projektowe. Michał Iwańczuk, czy często PSO obserwuje błędy lub zgłasza zmiany w produkcie? Pytanie.
Cześć Michał, zdefiniuj często. Zdarza się oczywiście, że zdarza się w trakcie wdrożenia. My wdrażamy ten sam produkt, co i wy czasami, więc jeżeli tam są błędy, to je znajdujemy, zgłaszamy. Często prosimy o to klienta. Klient jednak ma większy nacisk na support, my możemy od innych stron próbować rozwiązać ten problem. Zdarza się, ale nie jest to znak.
Dokładnie, bo to jest jeden lewar jest klienta, no nie, który jest silny ze względu na pieniądz, który za tym płynie, a drugi lewar jest Tama i PSO, <laughs> który mówi, że pali mu się, nie, no bo klient jest niezadowolony, nie, a jego głównym celem jest tak naprawdę jakość świadczonych usług.
Tak. Dokładnie. Dokładnie tak.
Dobrze, słuchaj, jeszcze jedno pytanie takie na koniec, bo kończy nam się powoli czas, a jestem mega ciekaw, w sumie nie wiem, ile lat już PSO działa w Polsce? Od początku istnienia VMware'a w Polsce, czy wcześniej? Jak to było?
Ciężko mi to powiedzieć, powiem szczerze, bo ja nie jestem od początku VMware'a w Polsce, natomiast nawet jeżeli w Polsce nie było PSO jako takich osób, które tu wdrażały, to usługi przychodziły z zewnątrz, znaczy nie z zewnątrz, przepraszam, z zewnątrz polskiej organizacji, z VMware'a, ale z Europy Centralnej czy skądinąd.
Jasne, jasne. Ale 5-7 lat to jakby już trwa ta część PSO w Polsce.
Naprawdę tak.
Wiesz, bo chodzi mi o to, czy to jest młoda organizacja wewnątrz VMware'a, czy raczej organizacja, która ma swoją historię.
Zespół, w którym ja pracuję, co najmniej 4 lata pracuję już tutaj z polskimi klientami. Wcześniej zakładam, że też była interakcja, natomiast 4 lata to jest potężne, myślę, doświadczenie z polskimi klientami.
Jasne. Tak, to jest.
Nie mówię na całym świecie, bo to dużo, dużo wcześniej.
Dokładnie. Robert, czas nam się kończy. Bardzo dziękuję. Cieszę się, że mogliśmy pokazać zarówno usługi organicznego PSO, jak i usługi PSO podwykonawców, czy też partnerów, którzy są certyfikowani, bo ta wartość na rynku jest potrzebna, produkty są coraz bardziej skomplikowane i to nie jest źle, tylko trzeba po prostu wiedzieć, jak tego narzędzia używać. Także dziękuję Ci ślicznie, no i zapraszamy na vKwadrans znowu za kilka tygodni.
Dziękuję.
Trzymajcie się, na razie, cześć.
Dzięki, trzymajcie się, cześć.